We wrześniu 2025 roku polska oświata stanie się areną wzmożonych protestów organizowanych przez Związek Nauczycielstwa Polskiego, NSZZ Solidarność oraz Koalicję na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły. Związki zawodowe i środowiska rodzicielskie wyrażają głębokie niezadowolenie z kierunku reform wprowadzonych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej pod kierownictwem minister Barbary Nowackiej. Na przełomie sierpnia i września KROPS organizuje pikiety przeciwko likwidacji szkół specjalnych i religii w szkole, obniżeniu wymagań edukacyjnych i edukacji, jak sami ją nazywają, antyzdrowotnej. Terminy i szczegóły dostępne na stronie www.ratujmyszkole.pl. 1 września Związek Nauczycielstwa Polskiego zaprotestuje przed gmachem Ministerstwa Edukacji Narodowej w Warszawie. Jak poinformowała rzeczniczka ZNP Magdalena Kaszulanis, protest jest odpowiedzią na opieszałość rządu w realizacji postulatów środowiska oświatowego. Głównymi żądaniami są podwyżki wynagrodzeń nauczycieli o 10% od 1 września 2025 roku oraz powiązanie płacy nauczycieli z przeciętnym wynagrodzeniem w gospodarce. Krajowa Sekcja Oświaty i Wychowania NSZZ Solidarność zaplanowała dużą manifestację na 13 września. Jak zapowiada Waldemar Jakubowski, przewodniczący Oświatowej Solidarności, protest ma być odpowiedzią na chaotyczne zmiany w edukacji, kryzys kadrowy oraz brak podwyżek. Solidarność krytykuje m.in. ograniczenie nauczania religii, które może skutkować utratą pracy przez około 11 tysięcy nauczycieli oraz wprowadzenie nowego, kontrowersyjnego przedmiotu edukacji zdrowotnej. Więcej na ten temat na naszej stronie z Waldemarem Jakubowskim. Link do wywiadu w opisie.